Uczeń podłącza głośnik do gramofonu, ale dźwięku nie słychać. Aby był słyszalny, potrzebny jest wzmacniacz, na przykład taki, w którym wykorzystane są tranzystory bipolarne. Aby zrozumieć zasadę działania tranzystora jako wzmacniacza, posłużmy się analogią. Gdy regulujemy wypływ wody pokręcając zawór, obserwujemy nie tylko różnicę w ilości wypływającej wody, ale także zmiany w ciśnieniu. Dzieje się to dzięki ciśnieniu, jakie jej nadano w stacji pomp. Budowę tranzystora bipolarnego rozpatrzymy na modelu kostki złożonej z trzech części, mających końcówki oznaczone E emiter, B baza, C kolektor. Podłączenie źródła prądu do obwodu baza-emiter tworzy umowny układ ręka-kran. Obwód roboczy, inaczej wyjściowy, tworzy emiter-kolektor zasilany napięciem, który działa podobnie jak stacja pomp tłocząca wodę do rur. Wartość napięcia źródła emiter-kolektor jest wielokrotnie większa od napięcia polaryzującego baza. Przez każdą z końcówek płynie prąd. Prądy w obwodach kolektora i emitera są przybliżone, a wartość prądu kolektora równa jest różnicy prądów emitera i bazy. I C kolektor równa się I E emiter minus I B baza. Każdej z końcówek tranzystora podporządkujemy określoną objętość, uzyskując pełny model tranzystora bipolarnego. Tworzą go trzy różnej objętości kostki materiału półprzewodnikowego. Charakteryzują się one różną koncentracją ładunków P i N. W kostkach typu P dominują nośniki dodatnie, w kostkach typu N nośniki ujemne. Każdy tranzystor tworzy zbiór odpowiednio uszeregowanych trzech kostek nazywanych emiter, baza, kolektor. Właściwa praca tranzystora zależy od tego, czy źródła prądu, baterie, mają odpowiednie napięcie, a bieguny ich połączone są do odpowiednich końcówek tranzystora w zależności od typu N P N czy P N P.
Teraz poznamy tranzystor P N P. Różnica między oboma typami polega na innym układzie kostek N i P. Zmieni się również biegunowość baterii, ale nadal napięcie kolektor-emiter jest większe od napięcia baza-emiter. Na symbolu tranzystora ulega zmianie kierunek strzałki przy emiterze wskazującej kierunek prądu. Doświadczalny układ wzmacniacza składa się z rezystora regulowanego, tranzystora bipolarnego N P N oraz żaróweczki. Regulując rezystancję, zmieniamy wartość prądu bazy, co powoduje zmianę prądu kolektora, a w efekcie różne świecenie żaróweczki. W obwód sterujący dołączamy przyrząd mikroamperomierz wskazujący zmianę wartości prądu bazy w zależności od rezystancji. W obwód roboczy dołączamy miliamperomierz wskazujący prąd kolektora. Przy pewnych wartościach prądu bazy prąd kolektora osiąga wartość największą, a tranzystor wzmacnia najbardziej. Każdy tranzystor charakteryzuje się dopuszczalnymi prądami kolektora i bazy. Jeśli odczytane wartości prądu kolektora i bazy porównamy ze sobą, to otrzymamy współczynnik wzmocnienia prądowego beta, który wynosi dla naszego tranzystora sto i wskazuje, że poprzez tranzystor sterowany prądem dziesięć miliamperów możemy pobierać prąd sto razy większy. Teraz poznamy najprostszy wzmacniacz prądu zmiennego. W obwodzie sterującym mamy źródło drgań akustycznych, mikrofon, a w obwodzie roboczym wzmacniacza słuchawki, oscyloskop, głośnik. Tranzystor jako wzmacniacz przenosi określone pasmo drgań słyszalnych. Po włączeniu mikrofonu na wejście wzmacniacza uzyskuje się te sygnały na ekranie oscyloskopu. Dla zapewnienia właściwej pracy tranzystora wymagane są określone napięcia. Uzyskuje się je przez włączenie R jeden i R dwa, zapewniających właściwe napięcia zasilające bazę. Polaryzacja kolektora wymaga również właściwego napięcia.
Realizujemy to przez rezystor R C, który stanowi obciążenie obwodu roboczego. Podobnie jak kolektor, emiter również musi mieć zapewnione napięcie, a realizujemy to przez włączenie rezystora R E. Najprostszy wzmacniacz zbudowany na jednym tranzystorze i źródło jego zasilania. Po podłączeniu wzmacniacza do gramofonu słychać w głośniku dźwięk odtworzony z płyty gramofonowej. Wzmacniacz tranzystorowy można zastąpić układem scalonym. Oto porównanie ich wielkości zewnętrznej. Układy scalone jako elementy półprzewodnikowe mają wiele tranzystorów, diod, rezystorów i kondensatorów wkomponowanych w jednolitą kostkę. Spełniają one funkcję wieloczłonowych wzmacniaczy tranzystorowych.